Nokian WR Snowproof to opony stworzone z myślą o zimowych warunkach w Europie Centralnej. Nowoczesny model premium doskonale sprawdza się w samochodach osobowych różnej klasy. Produkty fińskiej marki Nokian charakteryzują się najlepszymi osiągami i trwałością. Jeśli poszukujesz opon, które sprawdzą się nawet w najtrudniejszych warunkach drogowych, to ten model jest dla Ciebie. Profil kierunkowego bieżnika dostosowano do szybkiego oczyszczania powierzchni opony. System wypustek i podwójnych rowków zapewniają pełną kontrolę nad samochodem na ośnieżonej lub mokrej nawierzchni. Model WR Snowproof to dobry wybór dla kierowców poszukujących opon niezawodnych, bezpiecznych i trwałych. Opony premium Nokian to niezastąpiony towarzysz na sezon zimowy dla każdego kierowcy.